Siemano, siemano, witam was na dzisiejszym odcinku na stronie csgoskins.com, link do strony w opisie, z kodzikiem snajper 0 macie 2 zł i 10 groszy na start oraz plus 10% do depozytu, więc przykładowo wpłacając 100 zł macie 10 zł za darmo. <clears throat> Ceny na markecie Steam się zmieniły bardzo. <clears throat> Przepraszam za mój głos, jestem przeziębiony. Ceny na markecie się zmieniły bardzo, więc macie tutaj nową informację, że coś tam w najnowszej aktualizacji ceny w ekwipunku mogą się zmieniać i tak dalej, znaczy właśnie nie zmieniać. No, że ich cena nie spadnie. Więc generalnie możecie pochwalić się w komentarzu, ile straciliście lub zyskaliście na tej nowej, śmiesznej aktualizacji Steama. Ja straciłem 3000 zł, wy możecie pochwalić się, ile wy zyskaliście lub straciliście. A w dzisiejszym odcinku myślę, że spróbujemy sobie jakieś fajne bitewki zrobić. Dołączmy sobie do pierwszej lepszej bitewki za 262 zł. Zobaczymy, co tu nam wypadnie, zobaczymy, co się stanie. No i lecimy z tą bitwą. Na razie przegrywamy, ale ostatnio przegrywamy wszystko, więc tak naprawdę jeśli przegramy, to nic się nie wydarzy. No bo przegrywamy ostatnio wszystko, tak. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Przypominam, że strona jest dla osób pełnoletnich, żebyście nie wpłacali tutaj swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie lub jest wam ich nie szkoda. Przypominam również, że na Discordzie raz na jakiś czas mogę rozdać wam jakiegoś skina, tylko musicie zostawiać łapeczki pod filmami, subika, no i wbić na Discorda. Okej, dobrze nam dało teraz Mecha Industries za 300 zł i ostatnia skrzyneczka nam została, Horde. Ej, i bardzo ładnie wygraliśmy, wow. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz wygrałem jakąkolwiek bitwę. Możemy w sumie sobie to sprawdzić. O, tu wygrałem jakąś bitwę, ale to było dawno temu. Tu ostatnio na teście skrzynek nie oddało, nie oddało. Może ktoś zrobił jakąś bitwę droższą? Nie, same taniutkie bitewki. No dobra. To sami zrobimy bitwę. Mam pomysł. Zrobimy taką ciekawą. Damy to, damy to, damy to i damy to. 588. Dawaj na trzech graczy i jolo. Ta skrzynka może nam bardzo mocno oddać, bo tu... Ty, to nie jest ta skrzynka. Czekaj, anuluj tą bitwę. Ja chciałem tą skrzynkę. A, no dobrze, dałem tą skrzynkę wtedy. To co ja odwaliłem? Czekaj, jeszcze raz. Dobra. Tylko ulubione. Dajmy sobie tą. Dajmy tą. Dajmy tą. I dajmy tą na buście. To chyba ta sama bitwa nam wyszła. Dobra, o, jest okej. Sprawdźmy. Tu może nam kosa bardzo ładna wypaść jakaś. Znaczy ogólnie nawet nie musi być ładna, po prostu wypaść może nam kosa. Bo jest na nią 7% szans, więc dosyć sporo, nie będę oszukiwał. Zobaczymy, zobaczymy, co nam tutaj wypadnie.
Okej, pierwszy drop dla nas. No, drugi już niekoniecznie dla nas. Tutaj droga skrzyneczka, no ale też nie dało jakoś najlepiej. I ostatnia skrzyneczka, bardzo droga. Oj, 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 chociaż nasze może być drogie. Jest! Nasze jest drogie, 630 zł. Ej, bardzo ładnie nam oddało. Spróbujmy sobie jeszcze raz z tą bitwą i dajmy sobie może... Kosztuje 1000 zł. Dobra, dajmy 2 na 2. 2 na 2 i jedną tą skrzynkę jeszcze daliśmy. Dobra, no a teraz jak nam da kosę, to nam faktycznie da ładnie. Ej, bardzo ładnie wygraliśmy. Dawno nie wygraliśmy aż tak dużej sumy jak 1000 zł. Co jest akurat szokiem. O, ten ziomek jest w ogóle mega mocny, ten Anonymous, on wszystko wygrywa. Więc jak teraz wygra, to mnie to totalnie nie zdziwi tak naprawdę. Dobra, pierwszy drop dla nas. Drugi drop też spoko. Nie najlepiej, ale spoko. Okej, AWP Wildfire za 254, bardzo ładny drop. Dwie skrzyneczki zostały. Oj, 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 to nie jest jakieś najdroższe. Uuu, jest drogie. Ale tutaj wypadł ten AUG dla Michaela i tu wypadła kosa, nam wypadło ten drogi ten. Kto to wygrał? Nie, oni to wygrali o 600 zł. Nie no co, Nightwish 6. Popłaczę się, widzowie. To mogła być taka mocna bitwa. Serio. To mogła być taka mocna bitwa. Dobra, wiecie co zrobimy? Zrobimy tak. Cyk. I to. I co? Czemu ty aż tyle to kosztuje? Dobra, 735. Aha, bo nam się dodała jedna ta. Nie, zróbmy to tak. 735, dobra. 4 graczy, tryb standard. Ja wiedziałem, że jak Anonymous dołączy, to Anonymous to wygra, bo on zawsze wygrywa każdą bitwę ze mną. Sprawdźmy. Czy teraz nam odda, czy nie? Na szczęście Anonymous nie dołączył, więc spoko. Pierwszy drop, no nie no, Hyper Bestia dla Rosso wpadła, nieźle. Drugi drop, AWP dla Michaela, no nieźle. Trzeci drop, no AWP dla Emilii. No i teraz skoro tak wszystkim ładnie oddaję, to teraz dla mnie kosa powinna wpaść, nie? No i jest kosa, ej! Ej, ale żem to powiedział, ale że mi dropło tak mocno, 2800, ale Sigiemka. Ale Sigiemka, widzu, ale Sigiemka. Ale Sigiemka. Dobra, zróbmy taką bitwę bardzo drogą teraz, bo mnie aż tak podkorciło, żeby ją zrobić. Daj na dwóch graczy. 2 na 2, 1995 zł bitwa. Proszę, żebyśmy to wygrali. Jak to wygramy, mamy już minimum 4000 na naszym koncie i odkuwamy się od tego, co straciliśmy na Steamie.
Dawaj. Dobra, Hyper Bestia dla Adriana. Okej. Następna skrzynka. Hyper Bestia dla Adriana. Dla Isamu tutaj to i to. No nieźle, nieźle. Okej. Okej. Hyper Bestia dla nas. Golden Coil tam wypadł. Cztery skrzynki. No nie, kosa im dało. Kosę im dało. Kurde, ten Glock kosztuje 1200 zł, co? What the hell? Nie, no co im daje, ej. Golden Coila za 2200. Dobra, kosa, ale ta kosa nie będzie droga. No właśnie. 5,5 wygrali. 5000 na głowę, wow. Dobra, to co widzowie, ja się z wami żegnam. Te pieniążki, które nam zostały, zostawiamy sobie na następny odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia do następnego. Na razie!